Siemanko, z tej strony CzaRooo, dzisiaj chciałem wam przedstawić nowe pojazdy za obligacje, więc jeśli wam się film spodoba, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja już nie przedłużam, zapraszam was do oglądania. Dobrze, słuchajcie, ale zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, chciałbym jeszcze wspomnieć o dosyć ciekawej sprawie, a mianowicie ostatnia aktualizacja sklepu miała miejsce rok temu. Rok temu e, i we wrześniu, wiecie, już minęło powiedzmy pół roku i we wrześniu zaplanowali, że dodadzą nowe czołgi za obligacje. Chyba początek września pojawiła się taka informacja. No i wszyscy ludzie czekali, aż nowy pojazd, jakieś nowe pojazdy dodadzą do tego sklepu za obligacje. Nikt nie wymagał cudów, ale mieli ludzie nadzieję, że coś ciekawego dodadzą. No i mamy obecnie kwiecień i dopiero coś, coś dodali. W sensie nie dodali, tylko coś planują dodać. Jeszcze nie wiadomo, czy, czy dokładnie te pojazdy wejdą do sklepu, dlatego że to jest informacja z, Rykosz, z W O T Express, a tu wiadomo, że nie zawsze informacje są w stu procentach prawdziwe. No i właśnie, no niezbyt ciekawa to sytuacja, że W G pół roku planuje dodać pojazdy. Szkoda, że tak olali graczy po prostu. Ważniejsze dla nich były eventy z paczkami zamiast dodania nowych pojazdów za obligacje. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. E, o tym, że rok czasu dodawali ogólnie pojazdy, a od pół roku planowali. W sensie rok czasu minęło od tego, a pół roku od takiego powiedzmy ogłoszenia. E, dobra, przejdźmy do tych pojazdów, bo już nie ma co ględzić na temat W G, które olewa graczy. Każdy o tym wie przecież. E, dobra, słuchajcie. Pojazdów zostanie dodanych pięć. pięć pojazdów. Jedna szóstka, dwie ósemki, jedna dziewiątka i jedna dycha. Szóstka to będzie Su sto Y. O tym pojeździe już nagrałem materiał, więc nie będę się powtarzać. E, czy będzie opłacalny zakup, w sensie czy się będzie opłacało go kupić? Prawdopodobnie będzie za osiem, za sześć tysięcy obligacji. I, I w mojej opinii, jeśli gracie na szóstych tierach, na tych niskich tierach głównie, i lubicie pojazdy z dużą alfą, będzie to, mi się wydaje, w miarę ciekawy zakup, ale jeśli szukacie jakiejś zarabiarki czy coś, to raczej poszukajcie czegoś na wyższym tierze. Szóste tiery po prostu zbyt dużo kosztują obligacji. Jeśli mówię, mają wam sprawić frajdę, spoko, bierzcie jak najbardziej, bo pod frajdę ten pojazd się nadaje, ale niekoniecznie pod zarabianie. Kolejnym pojazdem, tym razem ósmego tieru, będzie Chieftain T dziewięć pięć. Pojazd, który był wcześniej jedynie dostępny bodajże w kampanii, potem był w paczkach chyba dwa razy, raz z Waffentragerem, gdzie go dropnąłem.
E, I jeśli miałbym go opisać w paru słowach, to kupa złomu po prostu. E, Nie, wa-, nie warto go brać, niska alfa, e, słaba mobilność jak na meda, tylko czterdzieści na godzinę, słaby pancerz, e, czy nie, D P M, penetracja, nie ma co, nawet nie ma się co zastanawiać. E, Dobra, kolejnym pojazdem na liście jest obiekt dwa pięć dwa U, czyli w miarę spoko premka. Jakby jeśli nie macie powiedzmy siedemset trójki, jeśli nie macie, e, Skody, tych topowych premek, a chcecie jakąś fajną, e, ósemkę do zarabiania, to taki Defender będzie fajną opcją. Na pewno będzie jakąś konkurencją dla Patriota, bo dotychczas tak naprawdę opłacało się tylko brać Patriota ewentualnie do zarobków. Hmm, teraz mi nic do głowy za bardzo nie przychodzi, bo ósemek jest mało dobrych, no. I to rzeczywiście powiedzmy będzie pojazd na poziomie Patriota, albo dla niektórych nawet lepszy. E, dobra, kolejnym pojazdem, tym razem dziewiątego tieru, W Z sto czternaście, czyli chyba druga premka w grze dziewiątego tieru. E, jest ona, jeśli powiem złom, to za mało powiedziane. Jest beznadziejna po prostu. Zrobienie tym dwóch, trzech tysięcy to jest, y, męczarnia. Y, czemu, pewnie teraz zapytacie? No, głównie dlatego, że mamy czas celowania dłuższy niż w lodówce. Mamy stabilizację gorszą niż w K W dwa. Albo na poziomie tego w K W dwa. Y, co jeszcze mamy z takich, e, wad? No, długi czas przeładowania. Mamy najgorszy D P M z czołgów ciężkich, e, dziewiątego poziomu. Ogólnie najgorszy chyba D P M ze wszystkich dziewiątych tierów, nie licząc artylerii, bo ładujemy osiemnaście chyba i pół sekundy i mamy D P M na poziomie tysiąc sześćset, tysiąc siedemset. To tragedia jest jakby. Oczywiście posiada żywotność, nie odbiera mu tego, posiada najwięcej H P, posiada najwięcej, naj-, jeden z powiedzmy z fajniejszych pancerzy, odbija w miarę dużo, ale no i ten mo-, jeździ, jeździ też nie najgorzej, jak wsadzicie turbo, to spoko jeździ, ale pozost-, ale mówię, działo siada, jakby ma fa-, ma wysoką alfę, ma wysoką penę, fajną do zarobków, ale D P M i reszta tych, e, i reszta takich kluczowych, można powiedzieć, parametrów leży, jeśli chodzi o premki, bo jednak, żeby zarabiać, musicie mieć działo skuteczne, a te działo skuteczne nie jest. E, chyba że przycelujecie te cztery sekundy, to może wtedy trafi, bo ma zero przecinek trzydzieści dwa celności. E, ale tak podsumowując, ten pojazd jest bardziej dla kolekcjonerów, nie ma co na niego obligacji wydawać. No i na koniec wisienką na torcie będzie obiekt dwa sześć osiem, e, wersja piąta. Jest to, bym powiedział, E, cie-, ciekawy przykład tego, gdzie lądują pojazdy za aukcję po roku. Tak, słuchajcie, jakby chyba rok czy dwa lata temu był on dostępny na aukcjach, ale pewnie rok temu. E, odbyły się aukcje z jego udziałem i tam wiadomo, ludzie dawali nie wiadomo jakie sumy, a teraz prawdopodobnie będzie dostępny za piętnaście dwanaście tysięcy obligacji. Mm. Więc szkoda po prostu, że w taki sposób kończą czołgi za aukcję i to mi się wydaje, że jest sygnał dla wielu, którzy chcą przeoszczędzić, a lubią kolekcjonować, że jeśli powiedzmy teraz nie kupicie jakiegoś czołgu na aukcjach, to kupicie go prawdopodobnie za rok w sklepie za obligacje. Podobnie było ze sto trzynaście Beijing Opera. Ale jak wygląda sytuacja w ogóle z tym pojazdem, czy opłaca się go kupować, czy nie? Posiada on, powiedziałbym, działo z wysoką mega penetracją, z wysoką alfą, ale niestety z dosyć przeciętnym D P M-em i celnością. Jakby trzeba tym grać na bliskie lub średnie dystanse, ale niestety to nie umożliwia pancerz, pancerz, który jest tragiczny w tym pojeździe. Mobilność jeszcze jakkolwiek to nadrabia, mobilność jest spoko, do tego nie ma co się przyczepić, ale pancerz jest tragiczny, celność tragiczna. I tutaj wam powiem tyle, że jeśli jesteście kolekcjonerami, spoko, możecie brać, ale jeśli chcecie jakąś fajną dyszkę za obligację, to nie bierzcie jej, po prostu szkoda obligacji. Yy, więc tak to mniej więcej, słuchajcie, wygląda. Mamy trzy pojazdy niewarte uwagi. Obiekt dwa sześć osiem wersja piąta, W Z sto czternaście i Chieftain T dziewięć pięć. Ale powiedzmy dla kolekcjonerów, dla początkujących fajną sprawą będzie obiekt na pewno dwa pięć dwa U czy S U sto Y dla po-, dla osób, które grają na niskich tierach. I to słuchajcie, chyba było, było na tyle. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję, a ja już będę leciał. Dziękuję za oglądanie. Napiszcie jeszcze raz w komentarzu, że przypomnę, napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tych pojazdach. Do usłyszenia, cześć.